Sankcje na Rosję wprawdzie działają, ale nie tak, jak sobie to założyli ci, którzy te sankcje nakładali. I tak Deutschlandfunk, Deutschlandfunk, taka niemiecka stacja radiowa, donosi, że gospodarka Rosji rozwija się stabilniej niż oczekiwano. Rosyjska gospodarka z sankcjami nałożonymi w dwa tysiące dwudziestym drugim roku radziła sobie znacznie lepiej niż, niż wielu ekonomistów przekonywało. Były takie założenia, że gospodarka rosyjska załamie się i będzie tam jakiś, jakaś katastrofa. Natomiast wprawdzie troszkę ta gospodarka wyhamowała, ale ogólnie radzi sobie bardzo dobrze. I tutaj Międzynarodowy Fundusz Walutowy szacuje, że ro-, rosyjska gospodarka skurczy się w przyszłym roku o dwa przecinek trzy procent. W przyszłym roku. Tutaj mamy wykres, jak ta gospodarka sobie radziła przez kolejne lata. Także widzimy, że to wcale nie jest jakiś dramatyczny wynik. I tutaj mamy też przyczyny tego, dla, dlaczego ta rosyjska gospodarka tak dobrze sobie radzi. I autorzy piszą, że ropa i gaz to dwa główne produkty eksportowe Rosji, a Zachód kupuje ich mniej. Ogólnie rzecz biorąc, ceny na rynku światowym wzrosły tak bardzo, że Rosja nadal nieźle zarabia na niższym wolumenie eksportu. Poza tym yy, dla Rosji otworzyły się też inne rynki zbytu, więc y, to, czego nie sprzedała do Europy Zachodniej, sprzedała, podejrzewam, Chinom, Indiom i w inne, w inne strony. W dwa tysiące dwudziestym drugim ta gospodarka skurczyła się tylko o trzy i pół procenta, więc Patrząc na to, jakie sankcje zostały na nich nałożone, no to radzi sobie z tymi przeciwnościami naprawdę nieźle. A jak jest u nas? U nas jest, na razie jest sytuacja taka, że podobnież według podawanych danych nasza gospodarka rośnie. I czy jest to prawda, czy jest to tylko wynik jakiejś kreatywnej księgowości, no to nie jestem w stanie Wam tego odpowiedzieć. Ale wszystko wskazuje na to, że nie jest tak dobrze, jak nam tutaj opowiadają. Po czym możemy poznać, że ta gospodarka niekoniecznie radzi sobie tak dobrze jak na papierze, jest to, że ceny energii rosną, rosną i będą rosnąć. Przyczyn rośnięcia tych cen jest wiele. Jedną z nich jest, są te uprawnienia do emisji dwutlenku węgla. W tym roku nasza energetyka i przedsiębiorstwa, które używają węgla do produkcji energii, zmarnują trzydzieści trzy miliardy złotych na to, żeby zakupić dodatkowe prawa do emisji dwutlenku węgla. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Polska sprzedała sześćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset szesnaście milionów uprawnień do emisji gazów cieplarnianych, takich, to się nazywa E U A. Jedna, jedna, jedno takie prawo to jest możliwość wyemitowania jednej tony dwutlenku węgla. To jest dla energetyki węglowej. I jeszcze są drugie uprawnienia, których Polska sprzedała sto dziewięć i pół tysiąca, tak zwane E U A A, i to są uprawnienia dla linii lotniczych. I łączna kwota tych, tych uprawnień to jest cztery tysiące dziewięćset siedemdziesiąt sześć miliardów euro. I taka suma wpłynęła do polskiego budżetu tylko z tytułu tych uprawnień do emisji C O dwa. Okazuje się, że jednak przemysłowi zabrakło jakieś osiemdziesiąt sześć milionów tych uprawnień. Czyli brakło osiemdziesiąt sześć milionów ton tego dwutlenku węgla, który mogliśmy sobie emitować. I to jest największy deficyt w historii, tak tu piszą w, na stronie Forum Polskiej Gospodarki, powołując się na portal wysokie napięcie kropka p l. Polskie firmy muszą kupić za granicą te prawa do emisji i cena tych dodatkowych praw do emisji, tych osiemdziesięciu sześciu milionów ton dwutlenku węgla, będzie kosztowała trzydzieści trzy miliardy złotych. Te uprawnienia do emisji dwutlenku węgla to jest jedna z sankcji nakładanych na Polskę i nie tylko zresztą Polskę, na całą unijną gospodarkę przez Unię Europejską. Kolejne sankcje nałożone przez polski rząd na, na Polskę to są właśnie sprawy związane z zakupem węgla, z zakupem ropy i z zakupem gazu. To już nie muszę tego tłumaczyć, że te wszystkie ceny zwiększone w prostej linii wkrótce przełożą się na całą gospodarkę. I jak to, jak to zadziała, no to przekonamy się pewnie niebawem, to znaczy już właściwie widzimy to po rachunkach i prognozach za ceny energii na przyszły rok, to już widać te ograniczenia, które nałożył na nas rząd, na, na, na zwykłych ludzi, które mówią, że możemy tam wykorzystać tyle energii po jakichś tam niższych cenach, a każdy następny kilowat czy megawat czy coś tam będzie już liczony po nowych, bardziej sprawiedliwych cenach. Także to pokazuje, gdzie będziemy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Tymczasem, żeby Polakom żyło się lepiej, to tutaj mamy informację z, z Onetu, że jednak wojewoda nie uchylił uchwały o strefie czystego transportu i ta strefa będzie obowiązywała w takiej formie, jak ją przyjęła Rada Miasta. Było kilka zarzutów odnośnie granic obszaru tej strefy, były zarzuty do sposobu przeprowadzenia konsultacji społecznych. Niemniej Wojewoda zdecydował, że nie ma podstaw, by tą uchwałę uchylić. Także mieszkańcy Krakowa i okolic z pewnością cieszą się bardzo. W Krakowie będzie się żyło znacznie lepiej, już nie będą się przemieszczały jakieś smrodzące samochody. Uchwalanie tych stref to też, myślę, jest pewien rodzaj sankcji nakładanych na polskich obywateli. Również ciekawa informacja z Krakowa, bo miasto wymyśliło plan, jak tu usprawnić komunikację i był taki projekt, koncepcja, że alejami Trzech Wieszczów od Nowego Kleparza do Placu Inwalidów będzie jeździł tramwaj, ale tam między tymi pasami ruchu na alejach Trzech Wieszczy jest taki pas zieleni i koncepcja zakładała, że tym pasem zieleni właśnie będzie jeździł tramwaj, co wiązałoby się z wycięciem paruset drzew i w ogóle zmianą całej tej infrastruktury między pasami ruchu. Co nie spotkało się z aprobatą mieszkańców, bo oni sobie wymyślili, że jednak ta zieleń tam jest potrzebna. Zastanawiam się, czemu tylko taki kawałek, a nie akurat do samej ulicy Zwierzynieckiej ten tramwaj puścić, bo przez całe aleje od Kleparza aż do, aż do ulicy Zwierzynieckiej jest ten pas zieleni po środku i ten tramwaj mógłby jechać. Ale zakładając już, że tylko tam do tego Placu Inwalidów, były jakieś tam trzy koncepcje i każda jednak zakładała, że te drzewa tam będą wycięte i ten pas zieleni będzie zlikwidowany. No ale jednej rzeczy nie potrafię tutaj zrozumieć, bo jeżeli chcemy tacy być bardzo eko-sreko, no to dlaczego tego tramwaju nie puścić pod ziemią? Ja wiem, że to koszty są olbrzymie, ale jeżeli już idziemy w tą stronę, to dlaczego nie ponieść tych kosztów i dlaczego nie puścić tego tramwaju środkiem, ale pod ziemią, wzdłuż tych Alei Trzech Wieszczów.
Taka koncepcja, myślę, zadowoliłaby i mieszkańców, i to tak zwane miasto, które ostatecznie wycofało się z tego swojego projektu i wydało tam chyba milion złotych na opracowanie koncepcji, po czym to gdzieś wpieprzyło w ten i powiedziało: teraz już nie będziemy się tym zajmować, do widzenia, idźcie stąd. I tak jakby się obraziło na mieszkańców, że oni się nie godzą na wycięcie drzew. Mówię to teraz do ludzi, którzy nie mieszkają w Krakowie i nie wiedzą, jak wyglądają Aleje Trzech Wieszczów. No to to jest tak, że przy drodze stoją kamienice, w których mieszkają ludzie normalnie, a środkiem y, biegną po trzy pasy ruchu, które są dość obciążone w godzinach szczytu. Tam wiecznie stoją samochody. Y, no, nie jest to nic fajnego, mieszkanie przy takiej, przy takiej ulicy. No i ta zieleń tam faktycznie może poprawiać przynajmniej widok z okna. I tutaj mieszkańcom się nie dziwię, że oni nie są zwolennikami wycinki tych drzew i puszczenia tam jeszcze kolejnych jakichś tramwajów, które nie dość, że, że zlikwidują tę, tą zieleń, to jeszcze będą się tłukły przez cały dzień i, i pewnie przez północy. Ale wpuszczenie tego w tunel pod ziemią, no to już eliminuje wszystkie te niedogodności i ta zieleń, która jest u góry, mogłaby spokojnie zostać i nie będzie się to tłukło po nocach, tylko sobie tam będzie jeździło pod ziemią. Czemu nie? Taka koncepcja w ogóle nie była brana pod uwagę, a mieszkańcy, zdaje się, myśleli, że zostanie zabrany po jednym pasie ruchu z każdej strony tych, tych alei i, i tym pasem zostanie puszczony tramwaj. Dało się puścić tramwaj pod ziemią w stronę od Ronda Mogilskiego do dworca kolejowego i tam jakoś jeździ ten tramwaj pod ziemią i, i jest dobrze. Tak jak mówiłem, no ta koncepcja jest o wiele droższa, bo trzeba ryć dziurę w ziemi Ale jak się chce usprawniać komunikację w takim mieście jak Kraków, no to to będzie kosztowało. To naprawdę będzie kosztowało. Tymczasem w Stanach Zjednoczonych dobrobyt postępuje i tutaj mamy informację z Fox News, że stan Indiana blokuje TikToka na urządzeniach państwowych. I to jest już dwudziesty stan, który zablokował tą chińską aplikację. Prokurator generalny stanu Indiana, pan Todd Rokita, otwarcie powiedział, wypowiedział się przeciwko korzystaniu z aplikacji społecznościowych, mówiąc w czwartek, że ważniejsza niż kiedykolwiek jest ochrona dzieci przed tą aplikacją i zachęca rodziców do usunięcia jej z telefonu dziecka. Jest również ustawa amerykańska mm, o blokadzie na terenie całego kraju i Biden ma czas do, do lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego na wdrożenie przepisów, które zablokują aplikację społecznościową na urządzeniach zarządzanych przez rząd federalny, czyli wszystkie państwowe urządzenia na terenie Stanów Zjednoczonych, te rządowe, nie będzie można na nich TikToka oglądać. No cóż, nie wiem, jak z tego wybrnie C I A. Po aferze twitterowej, czyli tego, że tam F B I sobie miała życzenia w stosunku do zarządców Twittera, żeby im usuwali jakieś tam treści, czy blokowali jakichś ludzi, no to teraz mamy blokadę TikToka w całych Stanach. No prawie całych Stanach. Na razie to jest tylko dwadzieścia stanów. Ale już wiemy, że w lutym te rządowe, rządowe agencje też będą miały zablokowane TikToki. No to tak się zaczyna robić jak w Polsce, gdzie tu jakieś służby czy nawet się nie przedstawiły ani nic, poblokowały trochę tych polskich stron, między innymi stronę Myśli Polskiej zablokowali i nawet nie podali przyczyny. Po prostu tak sobie zablokowali i, i jest zablokowana. Nie ma informacji o powodzie tej blokady i nie ma też terminu, do kiedy to będzie zablokowane. No tutaj nie wiem, ale tak Zastanowiłbym się, gdybym był właścicielem takiej domeny, zastanowiłbym się nad y, procesowaniem się z, z, z państwem, bo to państwo zablokowało, nie, nie podając żadnej przyczyny ani, ani w ogóle tak po prostu sobie pyk i zablokowało. Ale być może ja też w końcu kiedyś trafię na takie, na taką listę i być może będę miał szansę się procesować z polskim rządem. Prezes U O K I K wydał dwie decyzje, w których nałożył łączne kary dwieście dziesięć milionów złotych na spółkę Allegro. To jest ta spółka, która prowadzi ten portal zakupowo-sprzedażowy. Pierwsza decyzja dotyczy złamania reguł konkurencji. Przedsiębiorca w niedozwolony sposób wykorzystywał pozycję rynkową, faworyzując własny sklep internetowy kosztem konkurencyjnych sprzedawców na tej platformie. Drugie rozstrzygnięcie dotyczy ochrony konsumentów i bezprawnego przyznania sobie przez spółkę możliwości zmiany regulaminów, między innymi dotyczących usługi Smart. I tutaj warto też posłuchać pana prezesa Tomasza Chróstnego, który opowie nam, o co tutaj właściwie chodzi.
Tomasz Chróstny, prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Wydałem dwie decyzje, w których nałożyłem łącznie ponad dwieście dziesięć milionów złotych kar na spółkę Allegro. Pierwsza z decyzji dotyczy złamania reguł konkurencji. Przedsiębiorca w niedozwolony sposób wykorzystywał pozycję rynkową, faworyzując własny sklep internetowy kosztem konkurencyjnych sprzedawców na platformie Allegro kropka p l. Spółka, zamiast podjąć działania na zasadach równej konkurencji, rozpoczęła strategię faworyzowania własnej działalności sprzedażowej, które możliwe było dzięki podwójnej roli Allegro, a zatem łączenia działalności platformy Allegro kropka p l z działalnością sprzedaży detalicznej na tej platformie. Skutki tej praktyki mogli odczuć zarówno przedsiębiorcy sprzedający produkty na Allegro kropka p l, jak i sami konsumenci, którzy mogli mieć ograniczoną możliwość wyszukania najlepszej dla siebie oferty. Za nadużywanie pozycji dominującej nałożyłem na spółkę Allegro karę w wysokości ponad dwustu sześciu milionów złotych i nakazałem zaniechania stosowania niedozwolonej praktyki. Drugie rozstrzygnięcie dotyczy ochrony konsumentów i możliwości jednostronnej zmiany regulaminów, między innymi w zakresie usługi Smart.
Od lat postulujemy, by regulaminy były formułowane jednoznacznie i w sposób zrozumiały regulowały obowiązki każdej ze stron umowy. Konsumenci opłacający z góry wielomiesięczny kontrakt mają przecież prawo zakładać, że konkretne warunki, na które się umówili i wyrazili zgodę, będą niezmienne. Uprawnienia przedsiębiorcy do jednostronnej zmiany mogą prowadzić do nadużywania jego pozycji poprzez obciążanie konsumentów skutkami tych zmian. Zwłaszcza gdy konsumenci nie mogą być całkowicie pewni, że odzyskają pieniądze za wykupione płatne usługi. Zastosowanie klauzul niedozwolonych nałożyłem na Allegro sankcję finansową w wysokości blisko czterech milionów złotych.
Także jakbyście nie wiedzieli jako sprzedający na Allegro, dlaczego płacicie takie wysokie prowizje, no to, to musicie zabezpieczyć spółkę Allegro przed właśnie takimi rozstrzygnięciami, ponieważ spółka Allegro robi sobie tam różne takie fikumiku na patyku i później konsekwencje tego są takie, że musi płacić kary. No ja nie wiem, czy ta spółka będzie się odwoływać od tej decyzji, czy tam jeszcze jakieś ruchy ma w zanadrzu, ale faktem jest, że kary zostały nałożone. dwieście dziesięć milionów złotych to nie jest mało. No i z tego samego poletka w prawach konsumenta na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok od pierwszego stycznia zmienią się pewne sprawy. I tutaj mamy informację, że dla kop-, dla kupujących online weryfikacja opinii w internecie, jasne zasady plasowania ofert, aktualizację treści i usług cyfrowych. Dla miłośników wyprzedaży transparentne informacje o obniżkach cen. Dla seniorów to jest ważna informacja. Koniec z umowami o kredyt i przyjmowaniem od razu zapłaty z-, na pokazach handlowych i wycieczkach. Czyli te wszystkie akcje pod tytułem zapraszamy pana po odbiór telewizora, to prawdopodobnie zostanie jakoś prawnie uregulowane. Te wszystkie pokazy garnków, talerzy i innych tam rzeczy, na które są starsze osoby narażone, to wszystko jakoś zostanie uregulowane i być może nawet uniemożliwione. Zmienią się także zasady reklamacji.
I zakazane będzie wprowadzanie towaru na rynek, towaru jako identycznego z tym, który jest sprzedawany w innych krajach U E, jeżeli będzie się istotnie od niego różnił, na przykład składem, a nie będzie to obiektywnie uzasadnione. Na platformach handlowych konsumenci będą jasno informowani, czy podmiot oferujący na platformie towary, usługi lub treści cyfrowe jest przedsiębiorcą czy osobą fizyczną. W tym drugim przypadku dowiedzą się także, że w tej relacji nie mają zastosowania przepisy chroniące konsumentów. To jest ważna informacja dla ludzi, którzy prywatnie coś tam sprzedają i dla ludzi, którzy od nich coś kupują. Że w takich przypadkach na przykład nie obowiązuje możliwość odstąpienia od umowy. Jak chodzi o bilety na koncerty i mecze, zakazane będzie wykupywanie przez przedsiębiorców za pośrednictwem botów, a potem odsprzedawanie konsumentów biletów na imprezy kulturalne lub sportowe. No i też będą zmiany w, w możliwości odstąpienia od niektórych umów o świadczenie usług zdrowotnych. Także ze zmianami warto się zapoznać, co nas czeka w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jak chodzi o zakupy. I tym akcentem konsumenckim żegnam się z Wami. Do zobaczenia następnym razem.